Mam problem. Szacuje się, że około dziewięćdziesiąt procent nowotworów złośliwych jest konsekwencją palenia papierosów. Papierosy pali jedna czwarta dorosłych Polaków, co piąty regularnie, a co dwudziesty okazjonalnie. Oczywiście w te statystyki nie są wliczani palacze niepełnoletni. Palenie papierosów i wyrobów tytoniowych jest najpopularniejszym nałogiem na świecie. W Polsce co roku około osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców umiera z powodu palenia tytoniu, a kolejne osiem tysięcy zgonów jest spowodowanych biernym paleniem. Z roku na rok alternatywy dla klasycznych papierosów zalały cały rynek i tutaj pojawił się problem, z którym muszę się zmierzyć. Planowałem ten odcinek naprawdę bardzo długo. Nie wiem za bardzo, jak podejść do tego tematu, bo nigdy wcześniej się nie otworzyłem z czymś, co tak trzymałem prywatnie przed wami, bo trochę się tego wstydzę. Ja wiem, że palenie jakichkolwiek wyrobów tytoniowych, czy tam wejpowanie i tak dalej jest na tyle znormalizowane, że to nie jest nic dziwnego, ale jakoś czuję się z tym trochę dziwnie, chciałbym rzucić palenie i muszę być z wami tutaj szczery. Jakie są konsekwencje palenia tytoniu? Choroby układu krążenia, zawał serca, udar mózgu, rak płuc, rak jamy ustnej, gardła, krtani, przełyku, trzustki, pęcherza moczowego i nerek, choroby zakrzepowo-zatorowe, rozedma i przewlekłe zapalenie oskrzeli, coś co mnie niedawno dotknęło, choroby wynikające z wieloletniego palenia papierosów, nawet P D F jest cały, nowotwory, choroba wieńcowa serca, miażdżyca naczyń, niewydolność płuc, przewlekłe zapalenie oskrzeli, impotencja i upośledzenie płodności. Jeśli to wszystko prawda, to trzeba coś z tym zrobić. Powody, dla których ja chcę rzucić palenie. Przede wszystkim powody zdrowotne. Niedawno miałem zapalenie oskrzeli, na tyle mocne, że musiałem udać się do pulmonologa. U pulmonologa dowiedziałem się, że faktycznie mam dosyć mocne zapalenie oskrzeli, plus do tego wszystkiego okazało się, że jestem astmatykiem, o czym nie wiedziałem. Wiem, że moja mama jest astmatyczką, jest to choroba, którą się dziedziczy. Mogłem się tego spodziewać, ale nigdy jakoś nie czułem się jako astmatyk. Oczywiście mam leki, teraz przez dwa miesiące zażywam leki na tą astmę, plus na płucach mam zmiany po... No i jak się możecie domyślić, palenie na pewno nie pomaga temu wszystkiemu. Moi drodzy, nowe case'y od MobileFox, które mają swoją premierę siódmego listopada o godzinie osiemnastej, a jest to seria ProShock, która gwarantuje, że waszemu urządzeniu nic się nie stanie, nawet przy upadku z pięciu metrów. Do tego macie pełną możliwość kustomizacji samego case'a oraz do wyboru macie osiem różnych kolorów przycisków i tych bumperów tutaj nowych. Pudełko prezentuje się w następujący sposób. Tada! O samej wytrzymałości case'ów od MobileFoxa nie muszę wam dużo mówić, bo sami wiecie, że one są mega odporne i bardzo dobrze chronią wasz telefon. Telefon podrzucamy i totalnie nic się z nim nie dzieje, jest cały i zdrowy, plecki też są całe. I moi drodzy, robimy jeszcze ekstremalny test case'a, także lecimy. O.
Nowe case'y naprawdę dają radę. Wbijajcie na link w opisie i ustawcie sobie powiadomienie, bo siódmego listopada o godzinie osiemnastej, jeśli złożycie zamówienie przez pierwszą godzinę, to dostaniecie gratisowy zestaw bumperów i przycisków w różnych kolorach. Do tego macie promkę na wszystkie case'y ProShock, nawet na takie, które tutaj są, minus trzydzieści trzy procent, która się więcej nie powtórzy. A jeśli wybierzecie opcję ProCare, czyli case'a razem ze szkłem za sto dziewięćdziesiąt osiem złotych, to macie roczną gwarancję od MobileFoxa na wymianę ekranu, jeśli się coś z nim stanie. Wbijajcie w link i korzystajcie. Drugi aspekt jest aspektem takiego trochę zdrowia psychicznego i też fizycznego, bo zauważyłem bardzo często, że jak mam słabszy moment, słabszy dzień i tak dalej, palę zdecydowanie więcej, żeby zająć czymś głowę, żeby zająć czymś ręce i usta. I ostatnim powodem, dla którego chciałbym rzucić palenie, to jest aspekt mojej kondycji fizycznej. Zauważyłem, że zwłaszcza przez ostatni czas i jeszcze przez choroby, które mi się wszystkie nakładały i tak dalej, zwłaszcza w tym roku, do tego stopnia, że wyjdę po kilku schodach i jestem zmęczony, albo robię taki monolog i po prostu muszę sobie za chwilkę zrobić przerwę, żeby złapać kilka oddechów. Do tego stopnia jest źle. Do czegoś się to w końcu przyda, jako statyw. Zaczęło się to mniej więcej w okolicach piętnastego szesnastego roku życia z klasycznymi papierosami. Podpalanie, raczej nie palenie takie codziennie, ale podpalanie gdzieś tam, wiecie, przy pierwszym piwku, które ma dwa trzy procent. Tak to wygląda u nas. W Stanach od dwudziestego pierwszego roku życia zaczynają pić. W Polsce, mając dwadzieścia jeden lat, to my już przestajemy pić. Bardzo szybko te papierosy przerodziły się w pierwsze elektroniczne papierosy. I później te papierosy trochę ewoluowały, pojawiło się więcej likwidów, pojawiły się przede wszystkim likwidy smakowe, bo na początku były tylko mentolowe, no więc coraz więcej osób w szkole zaczęło je mieć, jeszcze w gimnazjum. Ja chyba z tego co pamiętam byłem jedną nawet z pierwszych takich osób, które miało tego, tego epeta, więc w ogóle wszyscy przychodzili do łazienki na przerwie i wszyscy podziwiali. Później po tych elektronicznych papierosach znowu przerzuciłem się na prawdziwe papierosy. E, dosłownie na, na krótką, na krótką chwilę. To było w okolicach pierwszej technikum. Bardzo szybko to zostało ukrócone przez moich rodziców. No ale wiadomo, no nie upilnujecie szalonego szesnastolatka czy tam piętnastolatka i to jeszcze mnie, to już w ogóle. Później elektroniczny papieros towarzyszył mi przez całe technikum, aż do końca czwartej klasy, aż tak naprawdę do zeszłego roku w okolicach maja, kwietnia elektronicznemu papierosowi powiedziałem papa i przesiadłem się na IQOSa. IQOSa na pewno kojarzycie, jeżeli palicie, widzieliście na pewno w towarzystwie Hitsy, IQOS. Bardzo, bardzo się to stało popularne i to jest moja alternatywa na elektroniczne papierosy i na zwykłe papierosy. Do dnia dzisiejszego palę IQOSa. Jest to dla mnie okropny problem i chciałbym to w końcu rzucić i w końcu coś może zmienić w swoim życiu, nie? W zeszłym roku nagrałem taki film, że największa zmiana w moim życiu. Chciałbym, żeby to była druga największa zmiana w moim życiu, bo palenie towarzyszy mi tak naprawdę od drugiej klasy gimnazjum, piętnastego roku życia, mam lat dwadzieścia cztery, dziewięć lat palenia. dziewięć lat?
O. Dopiero w tym momencie sobie to uświadomiłem, że to już jest dziewięć lat. Nie wiem, dlaczego nie policzyłem tego wcześniej. dziewięć lat. I głos mi się łamie, bo mam straszną chrypę. Między innymi też przez palenie. Jakie sytuacje powodują, że palę? Palę tak naprawdę, gdy przypomnę sobie tylko, że muszę sobie zapalić. Przed snem pierwsza rzecz, którą zrobię, jak wstanę rano, to prawdopodobnie uchylę okno i, i zapalę hitsa. Jak tylko o tym pomyślę, to od razu sięgam po hitsa i znowu o tym pomyślałem i zaraz sobie będę musiał zapalić. Już zauważyłem, że zacząłem palić po prostu z nudów. Hitsy nie są inwazyjne, że papi- jak papierosy. Nie chcę tego tutaj w żaden sposób też absolutnie promować, ale hitsy nie śmierdzą tak bardzo. No jest dużo mniej inwazyjny niż papieros, nie? Jak palicie w mieszkaniu czy, czy w domu, to zaraz będzie wszystko żółte, będzie śmierdzieć wszystko, wszystko przesiąknie dymem. No i nie żyje się w takim miejscu zbyt dobrze. No po prostu stało się to bardziej trochę, że tak powiem, komfortowe. Szczerze, tak naprawdę nawet nie mam pojęcia, jak sobie z tym poradzić. Sporo osób mi doradziło, żeby po prostu z dnia na dzień przestać, żeby to po prostu odstawić, pewnego dnia się obudzić albo nawet zapalić sobie i wyrzucić. I, i tyle. I już po prostu nie wracać do tego i, i przełamać się. Spróbowałem to raz, nie wyszło. Kilka dni udało mi się faktycznie wytrzymać, ale później przy, przy jakiejś tam posiadówce zapaliłem sobie i, i mówię, no, zapaliłem jednego, to zapalę drugiego, i trzeciego, i czwartego, i piątego, i wypaliłem paczkę podczas jednego posiedzenia, więc mam kilka numerów telefonów przygotowanych. Stronę znalazłem, do której będziemy dzwonić. Zbliża się dwunasta, także idę się położyć do łóżeczka, idę spać. Jutro będziemy kontynuować dalej tą całą przygodę i historię i mam nadzieję, że ktoś mi poradzi, jak sobie poradzić z problemem palenia. Także moi drodzy, widzimy się rano. No i siemanko, witam was w następnym dniu. Dzisiaj szukamy rozwiązania.
Witamy w telefonicznej poradni pomocy palącym.
Poradnia pomocy palącym, dzień dobry.
E, dzień dobry. Chciałbym się dopytać, mam dosyć spory problem z paleniem już tak naprawdę od około ośmiu dziewięciu lat i chciałbym się po prostu dowiedzieć, e, jak rzucić palenie.
Tak po prostu. To przede wszystkim skutecznie.
Okej.
<laughs> A ogólnie mówiąc, jest to, rzucanie palenia jest związane jednak z pracą psychologiczną, z pracą z nawykiem, którą oczywiście można wspierać farmakologicznie, z tym, że należy pamiętać, że żadne leki nie rzucą za kogoś palenia. Ile papierosów dziennie pan pali?
Palę około paczki, czasem półtorej paczki.
Wie pan, to nawet chodzi <clears throat> o to, żeby zacząć pracę nad nawykiem. Czyli na przykład właśnie tak sztywno sobie założyć, że jest jedno miejsce, w którym pan ewentualnie pali, tak żeby to palenie nie towarzyszyło panu przy każdej czynności, jaką pan wykonuje, właśnie tutaj w łóżku, czy oglądając telewizję, czy tam czytając. To też warto o tym pamiętać, że chęć zapalenia papierosa tak naprawdę to jest taki trzy-czterominutowy impuls. I w momencie, kiedy on się pojawi, to warto czymś się zająć na pięć sześć minut, tak żeby przestać o tym papierosie myśleć.
Okej.
Można się napić szklankę wody, można sobie zrobić jakieś ćwiczenia oddechowe, takich dziesięć głębokich wdechów nosem, to też uspokaja i też daje takie poczucie tak jakby zaciągania się Może pan na przykład też y, taki trik zastosować ze słomką taką do napojów i też zaciągać się na słomką, jest jeszcze lepiej, bo to jest ten efekt jeszcze zaciągania się.
Mhm.
Także dobrze jest właśnie tak mieć schowane, żeby to też wiązało się z wykonaniem jakichś czynności, że trzeba wstać, pójść gdzieś tam do pokoju, otworzyć szafkę, wyjąć pudełko i dopiero
Jest szansa, że mi się wtedy nie będzie chciało, bo ja jestem na tyle leniwy, że... <laughs> No dobrze, dobrze. Bardzo pani dziękuję w takim razie za, za krótką, ale bardzo skuteczną pomoc. Nie wpadłem nigdy na, na takie pomysły, także będę próbował. Ej, to jest zajebiste. Totalnie anonimowe. Nie musiałem się nigdzie przedstawiać, nigdzie podawać swoich danych. Całkiem spoko pomysły. Powiem wam, że nie spodziewałem się tego, że, że z taką łatwością w ogóle będzie mi o tym mówić z totalnie obcą osobą przez telefon. Prawdopodobnie to, że jest to obca osoba, trochę pomaga, bo nie zna mnie, nie zna mnie personalnie i tak dalej. I patrzy trochę z innego punktu na to, co jej powiem tak naprawdę. Motywację mam bardzo dużą, bo bardzo dużo moich znajomych przestało faktycznie palić. Sporo informacji. Dobra, przemyślałem sobie troszkę wszystko, całą tą rozmowę z, z panią specjalistką na infolinii. Plan mojego działania wygląda następująco. Na początek ograniczam palenie do piętnastu hitsów dziennie. W paczce jest dwadzieścia hitsów. Z dnia na dzień oczywiście będę starał się coraz mniej tych hitsów sobie dawkować. E, deadline stawiam sobie na dwudziestego drugiego listopada na totalne odstawienie palenia. Będę sobie próbował radzić na wiele sposobów. Przede wszystkim powrócę do mojej wykałaczki, która mi pomogła już raz i mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Po drugie, ćwiczenia oddechowe, mam też inhalatory i tak dalej ze względu na moją astmę i, i ostatni stan zapalenia oskrzeli. Najważniejsze pytanie. Jak rzucenie palenia może zmienić mnie na lepsze? Przede wszystkim czysta głowa i nie myślenie ciągle o tym, że o dobra, za pięć minut idę sobie zapalić. Po drugie, zdecydowanie poprawiona aktywność fizyczna, może nawet kondycyjnie. Nie wiem, jak to będzie działać. Dam wam znać, może na Instagramie, także wbijajcie na Insta, link w opisie. Będę też starał się troszkę aktywniejszy tryb życia prowadzić, więc mam nadzieję, że to rzucenie palenia mi zdecydowanie pomoże i zmieni mnie to wszystko troszkę na lepsze. Całe to doświadczenie, bo tutaj będzie bardzo dużo samozaparcia, bardzo dużo dyscypliny i bardzo dużo nerwów. Ale mam nadzieję, że jak rzucę palenie, to przejmę, że tak powiem, w pełni kontrolę nad swoim życiem, wolnym od nałogów. Muszę wam powiedzieć, że dosyć ciężko mi się nagrywało ten film, bo nigdy się tak nie otworzyłem przed kamerą i nie gadałem o takich rzeczach. I mam nadzieję, że będzie też to dla was jakaś nauczka. Jeżeli jesteście palaczami, to raczej nie kierujcie się w stronę leków, starajcie się to zrobić własną wolą i, i że tak powiem, siłą własnego umysłu. To tyle ode mnie. Trzymajcie się i trzymajcie za mnie kciuki. A ja trzymam za was kciuki.